Jo, siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hearthstone'a, ale zanim przejdziemy do Hearthstone'owych rozgrywek, deków, gierek i w ogóle, to chciałbym tylko przypomnieć, że w opisie tego filmu jest link do G2A, a jeżeli sobie wejdziesz w ten link i kupisz jakąś giereczkę, to wspierasz MKRK, więc polecam bardzo, bardzo serdecznie sobie zobaczyć, jakie tam są gry i jakie są ceny i tak dalej. A my przechodzimy do dzisiejszego odcinka już w pełni. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci pokazać Aggro Paladyna. Jest to taki dosyć prosty i śmieszny deczek, w sumie opierający się o tego ziomeczka, Egotysta Argentu, który, nie wiem, wypuszczenie tej karty przez Blizzarda to jest... Hej, wypuśćmy kartę za dwa many, która może być 15-15 statystyki. Świetny ruch. Nie do końca jestem w stanie to zrozumieć, chociaż ta karta też nie podbija jakoś mety, natomiast no, wydaje się być trochę dziwna. Z samego założenia talia jest takim bardzo szybkim, agresywnym deckiem, w którym możemy sobie zbufować kluczowe jednostki i następnie zbombardować przeciwnika sporą ilością obrażeń. I jeżeli chodzi o kluczowe jednostki, na przykład taki nieustraszony nowicjusz z takim buffem w pierwszej turze robi bardzo dużą robotę. Nowicjusz, który dostanie rękę Adala w drugiej turze, też robi mega, mega robotę. Zuchwała fanatyczka, też możemy ją fajnie nabufować i ona się bardzo fajnie kombi z dywanem na przykład. Co my tutaj mamy dalej? Egotysta Argentu, który bardzo szybko którego bardzo szybko możemy dosyć fajnie napompować. Na przykład pierwsza tura, on, coin, ona i w drugiej turze gramy sobie tego gościa. Jeżeli dobrze liczę, mamy... Ile mamy? Jednostkę 3, 4 razy 2 w drugiej turze. Więc jest to dosyć, dosyć fajna opcja. Albo możemy zagrać sobie na przykład w pierwszej turze jego, w drugiej turze rękę Adala, no i w trzeciej turze zagrać jeszcze Egotysta Argentu. Też jest to dosyć dobry opening. Poza tym co mamy? No mamy też drołek, jak nam wyjdą karty z ręki, to rzucamy sobie czytelniczkę i dobieramy karty. Mamy coś większego, honorowa tarczowniczka z Divine Shieldem, która odzyskuje tą tarczę. Mamy dywan, który daje rusha, wędka, dwie kreatury dodatkowe plus 6 obrażeń, Alura, która wyciąga te spelki, no albo ewentualnie te, czy ręka Adala, ale ogólnie jest to dosyć wartościowe, szczególnie jak wyciągnie dar wiedzy na przykład. No i właśnie te buffy, żeby jak już mamy sytuację ułożoną, no to podpompować te nasze kreatury i robić większe, jeszcze większe wjazdy. Taki dosyć prosty agrodeczek, dosyć prosty w grze, tutaj to mam na myśli. Jeżeli chodzi o cenę, no to mamy tutaj już troszkę więcej, bo są jakieś epiki, są legendy, więc nie jest taki budżet deck, ale jest talia dosyć prosta i dosyć skuteczna, więc jeżeli masz ochotę na taki bardziej agresywny styl gry, no to to może być coś dla ciebie. Dobra, tyle jeżeli chodzi o opis tej talii. Myślę, że tutaj najwyższy czas przejść do gierki, więc lecimy z grą numer 1. Dobra, lecimy z giereczką, mamy Demon Huntera przed sobą. Pan Demon Hunter zostanie zgładzony.
Jestem zdeterminowana, by Będę walczyć z honorem.
Łehehe. Nie wiem, co za jakiś cloud tu mi wyskakuje, przepraszam bardzo za to serdecznie. Nie było to planowane. To nie jest mi potrzebne na drugą turę, to może być na trzecią, to jest dobre na pierwszą i to nawet bardzo dobre. Więc to sobie zostawimy. Nieustraszony nowicjusz. Jakiś czar?
Czaru nie ma. Dobra, zagrajmy na początku 2-2 i zobaczymy, co dalej nam się z tego uda ukleić, zrobić. Aha, no tyle nam się udało. To muszę przyznać, że nie za wiele. Czyli wychodzi na to, że wchodzimy raczej z tokenem. Chyba że zagramy tego teraz, ale to jest trochę bez sensu, bo nie mam co z nim zrobić. Niech będzie token. Token się tak naprawdę różni tylko jedynką życia, czyli niezbyt wiele, no nie ukrywajmy. A to jeszcze możemy wykorzystać później, na przykład komiąc to z dywanem, więc nie wiem. I jeszcze dodatkowym argumentem jest to, że w sumie tracimy jeden punkcik many. Znaczy to takie trochę może abstrakcyjne myślenie, że tracimy. Natomiast wydaliśmy teraz dwa, a jeżeli bym zagrał tego, no to jeden by przepadł, a ten jeden punkt many, który on kosztuje, mogę wykorzystać później, jak nie będę miał dwóch punktów many, żeby zagrać Hero Power. No wiadomo, że jest to takie trochę pokręcone myślenie, natomiast ogólnie coś takiego polecam robić, bo to też ma znaczenie. Dobra. <laughs> Świetnie. Dobra, mając dwie te czytelniczki, no chyba taką najbardziej sensowną opcją jest zrobić
Zróbmy użytek z mojej
drop card, żeby się tego jak najszybciej pozbyć. Tutaj mamy dwa dywany. No wiadomo, że te dywany nie pożyją jakoś nie wiadomo długo, jak długo, ale póki co żyją, więc zobaczymy. W sumie nie wiem, dlaczego powiedziałem o tym, że nie pożyją. No nie ma tak naprawdę łatwego sposobu, żeby to zabić. Dobra, jednak ma, bo ma tą kartę, która robi ciach, ciach, ciach. Nie, nie ma jednak tej karty. Okej.
Ta moc mnie porywa.
No, ale ogólnie nie za długo to trwało. O, i to jest to, co tam chodziło. Pyk. Pyku, pyku. Teraz robimy sobie tak. I robimy sobie tak. I robimy sobie tak. I robimy sobie tak. Dobra, i to jest gites. Trochę się zamotałem z tym, żyją, pożyją, nie pożyją. Znaczy w sumie zapomniałem, tak szczerze powiedziawszy, o tej karcie, która gra w Demon Hunterze, która... Taniec ostrzy to się chyba nazywa, gdzie bierze atak bohatera i ciacha trzy kreatury.
Ta moc mnie porywa.
Muszę przyznać, że wypadło mi to z głowy. No cóż, wiemy, że już nie ma więcej tych babeczek. A miało być tak pięknie. Dobra, ale mamy wędkę, więc nie ma jakiegoś większego problemu. Teraz zobaczymy z wędki, co dostaniemy. Jeżeli Murloc, to wchodzi ten i Murloc. Znaczy, jeżeli Murloc za jeden, a jeżeli nie, to wchodzi ona. Tak, żeby wykorzystać ponownie pełną manę. No bo warto o tym pamiętać, żeby wykorzystywać tą manę w miarę możliwości, żeby po prostu nie tracić punkcików. No bo jeżeli masz, nie wiem, 1, 2, 3, 4, 5 w ciągu pierwszych 5 tur, no to masz łącznie 15 many. Jak nie wiem, w trzech turach zostawisz po jednej manie, no to straciłeś tak jakby 3 punkty many, a jeżeli twój przeciwnik wykorzystał całą manę, którą miał, no to jest 3 many do przodu, nie? No dosyć taki w miarę chyba oczywisty koncept. Nie trzeba tego jakoś za specjalnie tłumaczyć.
Dobra. Gitara. Znaczy w sumie to nie gitara, ale niech mu będzie. Myślę, że zrobię tak. Myślę, że zrobię tak. Myślę, że zrobię tak. I myślę, że tą broń zostawię. Bo, znaczy zaatakowanie tą bronią byłoby spoko. Tylko że ja chcę rzucić tą czytelniczkę, żeby dobierać karty, bo mam słabe rozdanie. Można byłoby też zagrać w ten sposób, że wyrzucam to i wyrzucam to. I mam już trzy kreatury 2-3. Bo on już wyrzucił obszarówki. I tracę broń. I mam tą czytelniczkę na później. Ale chciałbym mieć opcję na tą turę, która teraz będzie. Bo już mamy siódmą, ósmą turę, więc przydałoby się tych opcji szukać, a tak naprawdę wyrzucenie tych wszystkich kart i trzymanie czytelniczki dałoby mi to, że w tej turze nie wiedziałem, że to dobiorę, ale miałbym czytelniczkę i jedną kartę. I jeżeli nie doszłoby nic ciekawego, no to byłby straszny przypał. Więc warto trochę do przodu czasem pomyśleć. Dobra, tutaj wjeżdża to. Na stóweczkę.
Hej, już do ciebie idę.
Pokonałem już tysiące.
Za sprawiedliwość.
Hu, hu, hu. Czyżby ktoś tutaj wygrał życie? Tutaj jeszcze kwestia tego, że oczywiście na początku warto zaatakować i tak dalej, ale już tam mniejsza z tym. Jak człowiek widzi taką opcję na zagranie dwóch takich stworków 10 na 13, to sobie myśli, ja chcę zagrać te dwa stworki 10 na 13. Lecimy do następnej gry. Dobra, mamy kolejną grę i mamy druida po przeciwnej stronie stołu. Możemy to zostawić jako drop na pierwszą turę. Nie jest to może idealne, bo nie mamy żadnego czaru, ale może pierwszy dzień szkoły. 3, 2, 1. Nie, nie bardzo. Ale może za chwilę dojdzie, zobaczymy. A tak to mamy jeszcze dwójkę i trójkę, więc jest gitara. Można by też wyrzucić tego gościa i szukać płomiennej magii na przykład. No w sumie tylko płomiennej magii. A nie, jeszcze zuchwała fanatyczka, ale zuchwała fanatyczka na druida nie jest taka cool. Chociaż to raczej jak druid rzuci coina w pierwszej turze po to, żeby rzucić Hero Power, no to gdzieś tam jesteśmy też do przodu w miarę. Natomiast niech będzie on po prostu. Tyle. Nie kombinujmy. Bo od kombinowania jeszcze nikt nie wygrał. <laughs> Nie no, chyba ktoś wygrał. Ale mało osób ogólnie. Większość wygrywa przez farta. Gra bez farta. Jak to mówi stare przysłowie, guzik warta. <laughs> Haha, dokładnie. A co żeś myślał, że co powiem? Guzik. Kurde. Kurde, bele guzik. Moneta. Okej, git.
Porost. Okej, git. Znaczy w sumie to nie git. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Dobra, mamy takie cudo. Takie cudo, co mi się nie uda.
Bohaterem.
Zrobimy sobie tak. Jeżeli on teraz zagra, chwilę, coina zużył. Jeżeli zagra Innervate'a i ten cholerny czar, który wyciąga dwie bestie, to biorę, nie wiem, idę stąd. Dobra, bestia z ręki, tam whatever. Nienawidzę tego. No trudno, bywa. Jedno jest pewne. Nie posiadam czaru. Mogę zagrać tak. To mi się w sumie podoba.
Pokonałem już tysiące.
Bo robimy tak i robimy tak. Tragedii nie ma. Dobieramy dwie karty. I teraz jest kluczowy moment, bo jeżeli on ma Animal Guardianów, to jest ciężko. Jeżeli nie ma, to go rozjadę. Rozjadę, rozjadę, rozjadę. To go nie rozjadę. Niestety, niestety nie ma opcji, żeby go rozjechać. Ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię. Proszę mi wybaczyć, ale mówione nie będzie. Na pewno chcemy tego zabić, to jest w 100% pewne. I myślę, że nie będę grał jednego takiego, zrobię bardziej tak.
Pokonałem już tysiące.
Tak, niech będzie. Nie jest to super, no ale co zrobię? No to zrobię. W następnej turze, jeżeli on na przykład przygriduje i nie strajduje mi tego 6-4, no to zagram tego połowego Diablika, Worgena, coś tam potraduję, wyczyszczę mu stół. Jak nie ma niczego dużego na ręce, jak na przykład Isera. Można też tak. Widzę. Wędka. Zrobię tak na początku i zrobię tak. Tutaj bardzo bym chciał, żeby on dostał coś, co ma jedynkę życia. Kurde, dwójka. A. Dobra, no wędka bardziej mi się kalkuluje, niech będzie. W następnej turze mamy, nie mamy jakiegoś super zagrania, ale mam, a nie, nawet jest okej, bo ten nam doszedł. Myślałem, że będzie jakiś tańszy murlok. Bo teraz jest całkiem spoko, bo mamy na następną turę 2, 1 i 4, czyli możemy sobie dosyć sporo na ten stół rzucić. Mamy jeszcze wędkę.
Najwspanialsze okazy!
Chwilę, ile mam? 1, 2, 5. I mogę zagrać dwa takie murloki. Albo takie, takie. Dobra, mogę to zabić.
Za sprawiedliwość.
Ile? Zróbmy najpierw tak. Nie, muszę najpierw wjechać sobą i zobaczyć, co dobiorę.
Za sprawiedliwość.
To nie jest dobre, bo jest drogie. Mamy gościa ze zrywem. Pyk, pyk, 5.
Hej, już do ciebie idę. Wszystko będzie dobrze.
Zagramy w ten sposób. Tu tak, tu tak. I to wytradowane. Jest gitara. Ale nie mogę zagrać tej teraz. Dobiorę jedną kartę i to mi nic nie daje tak naprawdę. Token będzie lepszy. Okej. Dobra, no teraz jest sytuacja dobra, nie? Ma jak to naprawdę jakieś dwie kreatury i to jest problematyczne, ale mamy dwóch, w sumie trzech ziomków ze zrywem, więc jesteśmy to w stanie wytradować. Pojawiła się bestyjka, no to już jest problem trochę. Tylko teraz mam przeciążenie, kurde, nie jestem w stanie tutaj zagrać wszystkiego, co bym chciał. Dobra, na pewno zagram to, zabiję to. I zrobię też tak, żeby zsołkować ten damage, żeby on chciał tym walnąć w stół, a nie we mnie. No bo w następnej turze mam 10 many, mogę to wszystko zagrać, tylko że to i tak jest za mało. No jeszcze prowokację dobra, 8 na 9. No nie, to jest GG. No ciężko się trochę gra momentami. Trochę ciężko. Cóż.
Zwycięstwo jest twoje.
Dobry jest ten druid na bestiach, powiem wam. Dobry, dobry. Okej, mamy kolejną gierkę i lecimy. Tutaj mamy rozdanko takie nawet fajne, 1, 2, 3, niech zostanie. Co prawda nieustraszony nowicjusz bez czaru jest kiepski, ale może pierwszy dzień szkoły? Nie. No dobra, trudno się mówi i tego zagrywamy. Możemy w następnej turze stopdekować. Ten pierwszy dzień szkoły możemy stopdekować ręka dala, więc są jakieś opcje, więc niech będzie. Niechaj będzie. Kaweczka. Kaweczka, kawusieńka. Bo. Czekolaka. Chyba Hunter się zawiesił. Co się dzieje? Przeciwnik ma kreaturę, ale jak to?
Czos ucieka. Takie rzeczy. Ciekawe. Znaczy, takie zagranie... O, akurat doszło. Trochę dziwne, szczerze powiedziawszy. Zobaczymy, co z tego dostanę. Można by to zagrać, ale to jest bez zrywu, bez szarży, przepraszam. To byłoby spoko, ale jak tutaj mam opcję na zryw, na szarżę, ostatnio więcej zrywu niż szarży, to zostawię sobie go na ręce. Teraz być może zagramy to, znaczy brońkę w sensie, zobaczymy jeszcze co mi dojdzie. Dar Królów. Myślę, że broń będzie ok. Na razie nie atakuję, bo też nie wiem, co tutaj dalej wyskoczy i jak to dalej będzie wyglądać. Więc zostawię sobie tą broń do ewentualnych trade'ów. W następnej turze już możemy trochę bardziej poszalać, bo możemy jakieś dwie jedynki wrzucić i na przykład dwójkę albo Hero Power.
To moi przyjaciele.
Aha.
Nie są uwięzione. To moi przyjaciele.
Okej. Okej, MJ. Fanatyczka. No nie jest to jakaś wymarzona sytuacja, szczerze powiedziawszy.
Za sprawiedliwość.
Sprawdźmy, co dobiorę.
To kto dzisiaj oberwie?
Trochę 2 na 10.
Ognik nie nadzorca!
Ale zrobimy tak, bo chcę wyrzucić karty z łapy. Żeby ta zapalona czytelniczka dobrała 3 karty. No bo teraz możemy sobie w tej turze, myślę, celować w Dar Królów. Oczywiście zobaczymy jeszcze, co się stanie, bo może też rzucić obszarówkę i wyczyści mi cały stół. To byłoby niewskazane. Ale jeżeli nie wyczyści, no to mamy Dar Królów. Możemy sobie zbufować kreaturę, wjechać w gościa. O. No nie możemy jednak. No dobra, trochę plan nie wyszedł. <laughs> Szczerze powiedziawszy. O Jezu, jeszcze druga taka.
Za sprawiedliwość.
Dobra, Murloc za jeden, Plox. Okej, to jest dobre w miarę. Dorzucimy Blessing of Kings i tyle. I w następnej turze po prostu rzucę sobie, nie wiem, coś tam co dobiorę. Byle żeby to nie był dar władzy i czytelniczkę i dobiorę dwie karty. Niski. Okej. To nie jest jakimś dużym problemem, bo ja mogę tracić życie. Nie jest to dla mnie jakieś super istotne. Ważne jest, żeby on stracił życie. Jak najwięcej. Nawet powiem więcej.
Czy ja chcę robić tak? Nie, zrobię tak. I tutaj myślę, że zaatakuję w ten sposób. Bo jeżeli ja to straduję i on zostanie na jednej ręce życia, to on może obszaróweczką, tą babeczką zatrzymany, wyczyści mi wszystko poza tym. A w tym momencie on tą babeczką może mi wyczyścić wszystko poza tym, więc wolę, żeby to tak przeżyło. A jeżeli on mi wytraduje tego gościa, to jakaś wielka krzywda mi się nie dzieje, tym bardziej, że jeszcze dobrałem fartem, no trochę fartem dywan i mogę sobie ją wytradować na przykład tymi ziutkami. W sumie dobre kombo dobrałem. Więc jest w miarę okej. Myślę, że sytuacja opanowana. Zobaczymy, co on teraz zrobi. Ale nie powinien zrobić niczego jakiegoś super groźnego.
Zaczynam się niecierpliwić.
Bardzo niedobrze. No, to jest strasznie bolące. Okej, okej. Tarczowniczka. Dobra, zaczynamy na pewno od tego. Aha, ja sobie murloka mogę zjeść. To jest akurat bardzo złe, bo muszę tego murloka zjeść, żeby go zagrać. O, ale z drugiej strony... Może no nie jest takie złe jednak. Dobra, chwila, zróbmy tak. Murlok wjeżdża, zjadamy murloka. Mamy stateczek, tylko ten stateczek też mi tak trochę nie do końca potrzebny. Dobra, zrobimy tak. Teraz tutaj traduję to. Tu też traduję.
Do walki!
No nie jest to jakiś super, ale dobra, pozbyłem się obydwu tych ziomalek. No i mamy Dark Królów, mamy dywan i mamy honorową tarczowniczkę. Nie jest to jakaś super imba. Ale mam jeszcze dwie istotne kreatury na stole, no może wreszcie nie ma jakiegoś super, hiper dobrej odpowiedzi. Znaczy nie, no dobra, nie przesadzając, nie miał jakichś takich wyjątkowo wypaśnych odpowiedzi przez całą grę.
Zaczynam się niecierpliwić.
Bez serc, bez ducha.
No cóż, to jest dosyć mocne w tej sytuacji.
To kto dzisiaj oberwie?
Nie tradujemy, wbijamy.
W porządku.
No i tutaj tradujemy to, prawda? Prawda. Dobieramy dwie kolejne karty. Jest wędka, wędka jest teraz mega dobra. To też może być interesujące, chociaż na chwilę obecną nie aż tak bardzo, jakbym chciał.
On teoretycznie, no wytraduje mi tymi dwoma tą czytelniczkę. Tylko że ma jeszcze 8 many, a za 8 many to jeszcze ten Demon Hunter jest w stanie też sporo zrobić. Może chociażby zagrać ostrze Aldrachów bodajże?
Demony?
Tą broń z lifestealem i się wyleczyć.
Demony.
No, chop, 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 chop. Nie ma czasu brachu. Czaszka Guldana, ojej.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
Mhm.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik. Czas ucieka.
No dobra, aż takiej tragedii nie ma, żeby się tym jakoś super mocno przejmować. Na początek zagramy sobie to. Zobaczymy, co dobiorę. No akurat nie jest jakieś super dobre.
Za sprawiedliwość.
Następnie zagramy sobie to i zobaczymy, co dobiorę. To w ogóle nic nie daje. Granie tego nie jest jakieś wyjątkowo potrzebne moim zdaniem. O wiele bardziej chyba wolę zagrać to na dywan i Divine Shielda.
Już do ciebie idę.
Gotowe.
Dobra, sytuacja zła nie jest. Ma 11 życia. Wyczyszczony stół. Problemy. Ma 6 kart. W 6 kartach jest potencjalnie dużo zagrożeń. Ma broń. Broń ma lifesteala, więc może się wyleczyć. Wiadomo, że nie o 20, ale o trochę może. No więc gra jest w trakcie. W trakcie, nie po fakcie. Taniec z ostrzami.
Ta moc mnie porywa.
Mhm. Okej. Cóż, chyba nie dane będzie mi to wygrać. Już to widzę. Niestety. Heal wszedł srogi.
Za sprawiedliwość.
Hej, już do ciebie idę.
Heal wszedł srogi, troszkę sobie się poleczył, obszaróweczka dokończyła. No i tutaj, nie wiem, zobaczymy, no jeszcze kwestia tego, co ma na łapce, ale sytuacja jest dosyć napięta. A taki aggro deck, jakim ja gram, niestety w tej turze to już jest praktycznie martwy. Jedyne, co mnie ratuje, to ewentualnie mur, gór, mur, bulk i jego murloki.
Nieszczęsny czarnoksiężnik.
No i to, że ewentualnie mu się karty skończą, bo też ich dużo już nie ma. Na łapie 7, tu 7, no nie no, 14 to jeszcze trochę. Jakby na to nie patrzeć pół deku. Co ja muszę dobrać teraz? Nie wiem, dar władzy może jakbym dobrał? Był w stanie sobie stworzyć jakąś większą jednostkę, to może coś w tym stylu.
Zaczynam się niecierpliwić.
To jest świetny tekst, nie? <laughs> Ziomek sam stakuje i mówi, zaczynam się niecierpliwić i po prostu cię strzela, nie? Ta, i obszarówka po raz kolejny wjeżdża.
Ta moc!
Chociaż tam jeszcze jest kilka tych odłamków. 4. Więc tych kart jest mniej. To może mu się faktycznie kończą. Tu ma 5, tu ma 4. No to 9. Okay. Dobra, to jest akurat nie najgorsze w ten moment. Więc go. Więc go, chłopie. W tym momencie to jedyne, co ja mogę robić, to przedłużać tą grę, dopóki jemu nie braknie kart, bo nie, ja nie jestem w stanie go zabić. Na moje oko. Tak mi się wydaje. Czy jestem? Ma jeszcze healka za 8. Chwilę, ma jeszcze 4 odłamki dusz w tym deku? Serio? Ale w sumie największe bomby już wykorzystał. Jeszcze jest ta brońka. No ta brońka, a no, teraz jak mnie pociśnie. O właśnie, to elo. Elo, Elowina. On mnie nie zabija w ogóle? No jeszcze nie. A, już tak. No i gitara. No niestety, nie siadła ta giereczka, troszkę brakło, żeby go gdzieś tam zmiażdżyć i tyle.